Witam w 11. już odcinku 7 minut. Od razu powiem, że kto nie posłucha tego odcinka do końca, będzie miał czego żałować. Dzisiaj pozwoliłem sobie na tytuł z małym żarcikiem. Zresztą ci, którzy śledzą moje relacje na Instagramie i Facebooku, zetknęli się już z tym moim określeniem, związanym z tak zwaną walką z globalnym ociepleniem. To ironicznie przekręcone w tytule odcinka słowo z ocieplenia na ocipienie w mojej opinii ma absolutny sens. Można by je było ewentualnie zastąpić słowem ogłupienie, czyli brzmiałoby po zmianie jako globalne ogłupienie. Nie da się ukryć, że filozofia zwolenników tej teorii, czyli globalnego ocieplenia, uznana została za priorytet polityki światowej. Jednak kiedy włączymy w nas samych opcję rozum, mózg, to od razu zobaczymy, że coś jest nie tak. Zresztą trudno sobie wyobrazić, że pierdy zwierząt hodowlanych plus innych i plus nasze pierdy wytworzą tyle gazów cieplarnianych, że zmienią drastycznie klimat i zniszczą naszą kochaną planetę. Biorąc pod uwagę wypowiedzi profesorów przez duże P, dowiadujemy się, że te niby szkodliwe gazy, w tym CO2, są niezbędnym budulcem chroniącym naszą planetę. Czy to nie dziwne? Oczywiście przeczytamy o zakwaszeniu oceanów i tak dalej. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Oglądałem niedawno relację z Kongresu USA, gdzie senator Kennedy przesłuchiwał jakiegoś tam ważniaka od ochrony środowiska, fanatyka walki ze zmianami klimatu. Senator go zapytał, ile to będzie kosztowało, w znaczeniu jakie straty finansowe w związku z nierobieniem niczego poniesie państwo do 2050 roku. Jak się domyślacie, chodzi tu o niezrobienie niczego w kwestii ratowania Ziemi, funkcjonowania na paliwach kopalnych, pozwalanie pierdzieć zwierzętom hodowlanym ile chcą i tak dalej. Niestety biedak zachowywał się tak, jakby był odtwarzaczem. Nieustannie zamiast odpowiadać na pytania, gdakał, że trzeba wydać dużo pieniędzy na walkę ze zmianami klimatycznymi, bo Ziemia jest zagrożona. Nie podał, ile wyniosą straty, ale chciał za to dostać dużo pieniędzy na tę walkę. Jednak to i tak nic, bo ci pożyteczni dla systemu globalnych interesów idioci, którzy kupili tę narrację, zostali przecież, jak dobrze wiecie, zwolennikami jedzenia mięsa z robaków. Oczywiście waszego jedzenia, bo oni sobie eleganckie steki będą zażerać w ekskluzywnych restauracjach. A pozostali to co?
No to wymyślili, że zgodnie z założeniami czwartej rewolucji przemysłowej, o której tyle napisał Klaus Schwab, założyciel i lider Światowego Forum Ekonomicznego, ludzie, czyli my, mają swoje życie przenieść do sfery wirtualnej. Co to znaczy? Pewnie to, że założyć cudowne okulary podłączone do komputera i przenieść się do wirtualnej restauracji. Tam zobaczyć smacznego kotlecika de volaille, a w rzeczywistości machać widelcem na talerzu, zajadając się kotletem mielonym z robali. Jednak dzięki cudownym okularom myśleć, że właśnie jedzą smacznego de volaille'a na przykład w restauracji Savoy, <laughs> czyli jednym słowem Matrix. No można do tego dorzucić naiwnym sztuczne warzywa i tak dalej. To nie żarty, ani fantastyka. Ostatnio coś wspomniałem w którejś z relacji, że idę kupić książkę pewnego nieciekawego gościa. Tak, kupiłem i przeczytałem. To właśnie czwarta rewolucja przemysłowa autorstwa Klausa Schwaba. Szczerze mówiąc, napisana beznadziejnie, bo mantrycznie facet powtarza ciągle to samo. Jednak czytając między wierszami, możemy się domyślać, w jakim kierunku zamierzają nas poprowadzić politycy i wielki biznes, który notabene będzie sprzymierzony. I jak można przewidzieć, stanie się w myśl czwartej rewolucji przemysłowej klasą bezwzględnie w sposób wręcz dyktatorski rządzącą światem. A co z resztą? Z nami? A reszta to niewolnicy zamknięci w wirtualnej rzeczywistości. Raczej nie wychodzący z domu, aby nie zanieczyszczyć klimatu, z wyrobionym automatycznie nawykiem kupowania dóbr w sieci. Delektujący się sztucznym sokiem i soczystym stekiem z pysznych robali. To, o czym napisałem, to nie fantastyka. To wasza przyszłość. Przyszłość, którą już wam zaplanowano. Określę je swoim autorskim nazewnictwem. Nastanie cyfrowy feudalizm. Znacie to określenie feudalizm ze szkoły z historii. To czas średniowiecza, w którym był podział na panów, kler i resztę. To wraca. Wraca w nowej wersji. Powiem wprost. Ludzie mądrzy widzą zmiany klimatu na Ziemi. Jednak główną przyczyną zmian jest nadmierna wycinka drzew i całych połaci leśnych. Każdy inteligentny człowiek widzi, że wiatry są coraz mocniejsze. Nie są to pierdy krowy, lecz zwykły wiatr. Prądy powietrzne, które nie natrafiają obecnie na dotychczasową naturalną zaporę, czyli las, i powodują anomalia pogodowe.
Wracając do wątku czwartej rewolucji przemysłowej, chcę Wam powiedzieć, bo to bardzo ważne, że ta socjologiczna gra ma dwa dna. Ten niby szczęśliwy świecki raj na ziemi dla was, bo przecież nikt wam nie powie wprost, że to po to, aby was kontrolować. To świat bez Boga, bez Stwórcy. Świat agnostyczno-ateistyczny. Taki niby nowy, jeszcze lepszy socjalizm. Z tym, że szczytem tej rewolucji ma być człowiek hybryda, bo celem jest internet ludzi. Kiedy używam nazwy hybryda, mam tu na myśli człowieka z wbudowanym oprogramowaniem w ciało, zintegrowanym z komputerem. Na szczęście na razie jesteśmy jeszcze globalnie na etapie internetu rzeczy. Obecnie rzeczy, których używamy, są zintegrowane z oprogramowaniem w naszych telefonach, tabletach, komputerach. I my to kontrolujemy. Jednak nadejdzie czas, gdy elity światowe będą nas kontrolować. Tak jak teraz my kontrolujemy rzeczy. Pomoże im w tym SI sztuczna inteligencja i to będzie definitywny koniec człowieka. Człowieka stworzonego przez Boga. I co dalej? No właśnie. I tu znajdziecie odpowiedzi w książkach Shirmana Stone'a, bo to są książki, które mają przygotować ludzi na ten czas. Jednak zdradzę wam pewną tajemnicę. Zdarzy się coś, co Biblia nazywa porwaniem albo pochwyceniem Kościoła. Co to takiego i o co w ogóle chodzi? O tym w kolejnym odcinku 7 minut. Do zobaczenia.